Na tę okazję. Tak jest.
Yo, yo.
I kolejny ranek i kolejny dzień ponury, na niebie deszcze strugi i szare chmury, chmury szare, tak, ej. Nie do rozwiązania też pada, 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 pada bez końca, przez myśl przechodzi tylko jedna chwila złości. W Tajwanie nie możesz być pewny swej przyszłości, wszyscy tracą nadzieję na lepszy, szybszy dzień. Pamiętaj T A S L Z K I N, wiara w przepełnienie marzeń, to wszystko coś znaczy wyjściu się bezrobotnych wśród szukających pracy i kochany Tajwan. Do czego zmierzamy? Że sami nawzajem siebie wyniszczamy. Ej, po co ewolucja, jak cofamy się w rozwoju? Żyjemy w ciągłym stresie zamiast pokoju. Ręce w górę, zróbcie hałas teraz na majku.
Zróbcie hałas, yo! Dawaj, hałas, ej! Rymy tka, bo tak właśnie lubi. Wiesz, o co chodzi, zaraz ci pokażę. Ej, wiesz, o co chodzi, ci pokażę. Ja spełniam teraz jedno z moich marzeń, yo!
Freestyle, Gniezno.
Ej. Akcja te wersy to dla mnie żaden problem. Mam rymy, których nigdy nie wyszukasz w Google. Ja mam to coś, co mnie wypycha przed szereg. Przy mnie jesteś zerem, moja muza ryje beret. Nigdy nie puści, nigdy nie minie wena. To nie ściema, to jest lele emblemat. Temat jasny, akcja, styl własny na bicie. Zapełniam kolejne linijki w zeszycie. I nieskrycie mówię o tym, co mnie boli. Mówię, co chcę, nikt nie ma nad tym kontroli. Przestań pierdolić, ja nie będę tego słuchał. Nie chcesz tego słuchać, ja nie będę cię zmuszał.
Ciągłe życie bez nadziei stwarza kolejne wizje.
Nigdy nie zginie. Ty na hardcore, w moich żyłach płynie ją. I nie zginie we mnie nigdy prawda, bo to jest prawdziwy rap masakra.
Życie bez nadziei stwarza kolejne wizje. Kolejny raz chcesz zatopić swoje smutki i tym razem nie wyjdzie. Jakby sobie tego życzył, pozbawiony większych praw. W świetle prawa jesteś niczym, czy tego nie widzisz? Czy nie chcesz tego widzieć, jak umiera w tobie człowiek, o którym teraz piszę, którego widzę? Przez pryzmat tamtych zdarzeń pozbawiony teraz ojca bez nadziei, szukasz wrażeń.
Nie ma tu słów.
Kolejny ciąg wydarzeń i kolejna długa prosta, wciąż pytanie, czy wyjdzie. Czy zdoła życiu sprostać postawiona riposta na przekór kolejnych wydarzeń? To moja perspektywa podsunięta innej wiarze. Ciągłe życie w monotonii zawieszone na całego. Jestem tutaj, lecz pytanie dlaczego?
Yo.
Co zostawimy my? Co zostawiono nam? Co damy naszym dzieciom? Kolejny zębów zgrzyt? Mam powiedzieć nie, kiedy widzę piękność życia. Radość z każdej chwili, radość z każdego odkrycia, aż dreszcze przeżycia. Patrząc na chwilę wokoło. Chcesz lepszy chleb, skułem sobie za twe słowa, ej.
Yo.
Chcesz lepszy chleb, to, to też niewolnicza praca. Po miesiącu może starcza na papier do sracza, ale wokół jest fajowo, wokół kolorowo. Dbamy o świat, Tajwanu znowu nie wliczono.
Mamy kolejny beat.
Jeszcze coś pojadę.
Chcecie coś jeszcze?
Kolejny beat. Yo, yo, raz.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Ten niepoczytalny styl, kiedy mic ma w rękach. Jak ona domena, liryka niepojęta.
To jesteście?
Wkręca, napędza ich i wdziera ich przy sapie, bo to co myślę zawsze przelewam na papier. Ten niepoczytalny styl, kiedy mic ma w rękach. To nie udręka.
Ej, teraz mamy chwileczkę. Mamy tu kolesia, który świetnie tańczy breakdance'a. Chce się tutaj przed wami specjalnie podpisać i jak my będziemy freestylować, bo niestety muzyczka się skończyła, on będzie tańczył, a ktoś może jeszcze raz bitować. Kto jest dobry w bitowaniu? Mężczyźni mogą się popisać i specjalnie dla swoich kobiet zademonstrować coś ustami. Bez podkontekstów jakichś, aluzji. Ktoś jest dobry na beatboxu? Dobra, chodź tańczyć z nami, a my będziemy jechać. Narzuć temat. Pedał?
Przewróć to.
Pedał? Pedał?
Nie.
Jedziemy.
Brawo dla odważnego, na tych mokrych deskach na scenie się zaprezentuje. Brawa!
Zróbcie dla niego hałas!
Zróbcie hałas!
Wszyscy! Warunku! Pokażę swoje umiejętności!
Wszystkie ręce w górę dla kolesia z Tajwanu. Dalej jedziemy. Specjalnie jakiś do niego.
Yo, yo!
Odliczamy. Wszyscy krzyczą snajper, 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 snajper.
Snajper, snajper, snajper!
Muzyczka jest jakaś?
Dajcie mu muzykę, bo snajper nie przedstawi tego, co umie, jak nie będzie muzyki.
Coś szybkiego? Jeszcze może jeden. Coś wytresujemy dla niego. Raz, raz.
Czy znacie ten beat?
Nie, to jest za wolne, to jest za wolne.
Czy opanował się
Jeszcze? Czy do tego? Dobra, jedzie.
Znacie ten beat?
Wszystkie ręce w górę! Snajper, ej! Snajper, ej! Snajper, ej! Snajper, ej! Jedzie, jedzie! To muzyka klika, słychać ją w głośnikach. Snajper teraz, rap i Gniezno. Yo! Patrzcie, zobaczcie to! Wszystkie laski twoje. Będę teraz chodził z tobą tutaj.
Zróbcie hałas! Niech poczuje się pewniej! W tej mokrej nawierzchni.
Głośniej!
No za ślisko jest, kolego.
Ale i tak wielkie brawa!
Ej, teraz nadszedł czas, każdy wie, co jest grane. Przekleństwa, gwizdy, teraz snajper jest zadanie ma. I teraz tańczy specjalnie dla nas, taj. Dobra, nie ma. Dobra, wielkie brawa dla tego pana.
Wielkie brawa!
No i dziękujemy bardzo. Na razie schodzimy.
Yo! Dzięki wielkie!
Oddajemy mikrofony.
Moi mili, a my się